Nie straszne im chmury, kałuże czy kapryśna pogoda. Z uśmiechami na twarzach ruszył rajd rowerowy z Tomaszem Majem po gminie Skarbimierz.
To jest rajd, który jest skierowany na rodziny. Będą mogły wziąć udział tutaj od najmłodszych po osoby starsze po prostu, żeby wszyscy mieli okazję tak naprawdę wziąć udział.
Jedziemy do Lipek, z Lipek jedziemy na Gać, z Gaci na Psary, z Psar na Małujowice. Dwie są przerwy przewidziane, jedna w Lipkach na stadionie, a druga w Małujowicach przy bibliotece czy przy kościele. I wracamy ścieżką rowerową.
Organizatorem rajdu było nowo powstające Stowarzyszenie Skrzydła Skarbimierza. Rajd jest ich drugą inicjatywą. Pierwszą były warsztaty dotyczące wychowania dzieci w świecie cyfrowym.
Naszym celem jest przede wszystkim integracja społeczności. Zależy nam na tym, aby ta społeczność zarówno tego młodego pokolenia, jak i tego starszego, seniorów, mogła poczuć jakąś taką większą więź, bo tego nam tutaj brakuje.
Trasa liczyła blisko 25 km i była skierowana do wszystkich bez względu na wiek. Z perspektywy roweru można poznać wiele interesujących miejsc.
W Psarach są krzyże pokutne. I to mało kto o tym wie, że tam są takie krzyże pokutne, które mają kilkaset lat. W Lipkach jest taka tarcza, która mówi, jak Jerzy, książę Brzeski, ileś tam lat temu próbował zrobić taką drogę, powiedzmy, że brzeg Oława. I doszedł tylko do Lipek i dalej już nie doszedł. Ale tam jest taka fajna tablica, nie wiem, czy mieszkańcy nawet o tym wiedzą.
Rowerem nie ma uzależnienia takiego, co na piechotę, że jak pójdziemy i będzie ślepa droga, to trzeba będzie później to wracać. Rowerem się wraca szybciej, się szybciej zajeżdża, się ciekawsze można obejrzeć takie miejsca właśnie zakamarki, gdzieś takie mniej dostępne przez ludzi pieszych i są urokliwe bardzo miejsca.
Tak, także dla nas. A my lubimy się tak zgubić czasami.
Stowarzyszenie nabiera wiatru w skrzydła. Trzymamy kciuki za kolejne inicjatywy skierowane do mieszkańców.